Biegi przełajowe, festiwal tańca, derby Mysłowic w piłce nożnej, teatr oraz najnowsza premiera w Go Kino. Zobaczcie, co ciekawego będzie się działo w Mysłowicach w najbliższy weekend. Jest to program Nie przegap, Magdalena Warchoł. Witam serdecznie. Przesunięty pierwszy bieg z cyklu młodzieżowych biegów przełajowych wystartuje w najbliższą sobotę, 7 października o godzinie 10 w Parku Słupna. Zapraszamy do uczestnictwa oraz do kibicowania. Szczegóły na stronie mosirmysłowice.pl. Szkoła Tańca Zawirowani zaprasza wszystkich miłośników tańca na czwarty Mysłowicki Festiwal Tańca, który odbędzie się w najbliższą niedzielę już od godziny 8 w hali MOSiR, gdzie rywalizować ze sobą będą najlepsze pary oraz solistki z Polskiego Stowarzyszenia Tanecznego. W niedzielę na godzinę 13 Stowarzyszenie Inicjatyw Lokalnych Nasze Mysłowice zapraszają do wspólnej zabawy podczas rodzinnego pikniku charytatywnego Święta Pieczonego Kartofla Smaki i Barwy Jesieni, który odbędzie się w Parku Bończyk. Górnik Wesoła oraz MKS Górnik 09 zapraszają wszystkich kibiców na derbowy mecz, który odbędzie się na stadionie na Wesołej w najbliższą niedzielę o godzinie 15. W niedzielny wieczór w ramach wydarzenia Regionalne Konfrontacje Teatralne, zwane teatralną ucztą w MOK-u na Brzezince, na scenie rozpocznie się spektakl pod tytułem Damy i Huzary. Zapraszamy. Zobaczmy, co nowego w Go Kino. Egzorcysta Wyznawca to nic innego jak amerykański horror, a dokładniej kontynuacja horroru z lat 70.
I'm right here.
I don't want to go to hell.
God played a trick on you.
There are two heartbeats. Is it working?
They're beating in sync.
Be strong.
What did you do?
One girl lives, one girl dies.
You get to choose.
Uwaga! Do wygrania jest bilet do kina. Napiszcie tylko pod programem, który film Was interesuje i krótko opiszcie dlaczego. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.